Witam, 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 widzowie fani. Witam, witam, widzowie fani. Jest taka informacja, ale poczekam, jak się na was pozbiera się was, bo chcę was poinformować jedne rzeczy, ale czekam na was. Przez ten czas wróciłem z nagrywania, jeszcze muszę pojechać, jeszcze coś nagrać, trzy kawałki. Wróciłem, zjadłem obiad, widzowie fani, teraz po obiedzie się zmywa, ale zaraz wam dam informację. Tylko poczekam, jak będzie się więcej. Słabo słychać. Jak, jak ci się chłopie nie podoba, to sobie włącz głośniej. Bez. Witam, witam ponownie. No ja zmywam. Dobra, widzowie fani, jest was trochę sporo. Jest taka informacja, bo zamieszało się w okresie świątecznym. Zamieszanie jest. Kto nie dostał pozdrowień, to piszcie do mnie. Od tego zacząć, bo jest zamieszanie po świętach. Jak zawsze, widzowie fani. Taka jest y, dla was informacja. A dwa, y, wysyłajcie screeny, bo to jest bardzo ważne właśnie, widzowie fani.
Po prostu jak nie wysyłacie screenów, to nie wiem, kogo mam pozdrowić, kogo nie. Wysyłajcie screeny, a będzie dobrze. Robicie zamieszania, nie wysyłacie mi screenów i nie wiem, kogo mam pozdrowić. Lub życzenia, czy na Sylwester. Na, na przykład dzisiaj okanałem jedną osobę. Poczekajcie chwilę. Coś tutaj jest nie tak. Benz.